Polska szkoła od ponad dwudziestu lat realizuje zajęcia Wychowanie do życia w rodzinie. Wspiera więc rodziców w ich roli wychowawczej. Uczniowie otrzymują nie tylko wiedzę z zakresu biologii, ale uczą się też o właściwych relacjach w rodzinie, o przyjaźni i zakochaniu. Polska szkoła uwrażliwia dzieci na zagrożenia, takie jak pedofilia, cyberprzemoc, sexting. Spełnia też ważną rolę profilaktyczną. Młodzież poznaje także argumenty za abstynencją seksualną w okresie dorastania, co najskuteczniej chroni ją przed chorobami przenoszonymi drogą płciową i nieplanowaną ciążą. Badania socjologiczne potwierdzają, że dzieci i młodzież lubi te lekcje, a rodzice je także cenią. Prorodzinna edukacja seksualna typu A polega na integralnym ujęciu seksualności. Uwzględnia ona nie tylko sferę biologiczną człowieka, ale także psychiczną, społeczną i etyczną. Mimo to próbuje się coraz częściej wprowadzić do szkół zewnętrznych edukatorów seksualnych. Ich program to nie tylko przyzwolenie, ale nawet zachęta do całkowitej swobody seksualnej dzieci i młodzieży. To wywołuje sprzeciw rodziców. Antyrodzinna edukacja seksualna typu B. To model biologiczno-instruktażowy, który pomija zasady etyczne i aspekty wychowawcze. Rodzice takiej edukacji się obawiają i jej nie akceptują. Artykuł czterdziesty ósmy polskiej Konstytucji daje rodzicom pierwszeństwo w wychowaniu swoich dzieci, szczególnie w wychowaniu seksualnym. Więcej na w w w kropka rodzina kropka t v.